Hej, cześć, witajcie, z tej strony Mati with Bricks, a w dzisiejszym odcinku chciałbym wam zaprezentować nową serię na tym kanale. Będą to piątkowe moce. Będą to, będzie to zbiór małych moców, przy których spędzę tak z piętnaście minut. Będą to regu-, nie będą to regularna seria, zapewne będę wykorzystywał w większości minifigurki dostępne w magazynach, dlatego będą się pewnie zapewne pojawiać kilka razy w miesiącu, bo zapewne będą, będzie tych magazynów kilka. E, W takim razie chciałem wam przedstawić dzisiejszy minimoc. Będzie, jest to Zasadzka ducha w lesie. Jest to, wykorzystałem do tego, em, dwie minifigurki z magazynu Lego Legacy. On zapewne pojawi się w następny czwartek, jeżeli oglądacie to w piątek, to zapewne pojawi się w następny czwartek. W takim razie przejdźmy do konstrukcji. Widzimy tutaj drzewo. Nie jestem z tego drzewa widocznie zbyt dumny. Nie, nie wiem jak zbu-, nie, musiałbym sobie poćwiczyć budowanie drzew. Jest to po prostu zlepek trzech okrągłych klocków, trochę liści dodałem, żeby, żeby po prostu ten la-, mroczny las wyglądał trochę lepiej. Tutaj widzimy kilka krzewów, w-, tutaj, tutaj widzimy kolejne. Tutaj możemy się przyjrzeć temu elementowi. Jest to element, y, pajęczyny z serii, y, z drugiego sezonu, y, Lego Chima. Możemy tutaj sobie go tutaj już odłożyć. A z drugiej strony, na k-, y, z strony, y, ducha możemy zobaczyć, możemy zobaczyć taką oto, y, zniszczoną zapewne karocę, jakiś wóz. Widzimy tutaj jedno koło. Tak się to prezentuje z, od tyłu. Jest tutaj kilka brązowych elementów, które symbolizują zapewne, e, resztki, e, które zostały w tym wozie. Prawdopodobnie, e, duch, który, e, siedzi na tych, e, na tym kole, na tych resztkach z jakiegoś wozu, zapewne był jakimś prostym farmerem, można to wywnioskować z jego wideł. E, zapewne w-, zginął w tej nieszczęśliwej sytuacji i dołączył do świata i został wskrzeszony zapewne niedawno przez Moro i jako jeden z niewielu przetrwał, e, śmierć, e, przetrwał piąty sezon, można by tak rzec, że przetrwał piąty sezon Lego Ninjago, gdzie wszystkie duchy zginęły. Widzimy tutaj, że został w tym duchu został wykonany bardzo piękny element, dlatego zdecydowałem się, żeby zbudować jako pierwszy piątkowy mocek właśnie mocek z tym duchem, ponieważ bardzo podoba mi się ten element i zapewne ten duch będzie występował jeszcze w wielu piątkowych mocach.
Tutaj możemy jeszcze zapewne zobaczyć, że Lloyd może spacerował się po tym lesie, kto wie. Może ścigał tutaj jakiegoś złola, a może po prostu e, natrafił tego, na tego e, ducha przez przypadek, e, biegnąc na przykład do jakiejś kawiarni albo restauracji, żeby zjeść sobie na przykład puszyste palcoliski w restauracji Chena. Tak się prezentuje. Tutaj jeszcze jest taki oto grzybek. Tutaj ten klocek mi trochę odstaje, o. No i tak wygląda w zasadzie spód, nic, nic specjalnego. Położę tutaj kilka elementów, żeby połączyły się i żeby też się nie, chyboda, nie chybotał ten mocek. Tak się on prezentuje jeszcze raz. Tak on się prezentuje. Ja pewnie zabiorę się za budowę jakiegoś większego mocku na piątkowy piątek następny, bo chciałem jeszcze wykorzystać kilka figurek z magazynów, które mam jeszcze w swojej kolekcji, a zapewne nie będą miały szansy, żeby dostać się do piątkowego mocka, dlatego zbuduję jakiś większy mocek, w którym pojawią się, w którym będzie więcej takich figurek z magazynów, bądź jakichś normalnych minifigurek z jakichś starszych setów. To dzisiaj to, to wszystko, co dla was na dzisiaj przygotowałem. Zachęcam do zostawienia subskrypcji, łapki w górę, dzwoneczka, aby was nic nie pominęło. Napisać w komentarzu, czy wam się ta makieta podobała, czy nie. To wszystko na tyle na dzisiaj. Dzięki i trzymajcie się mocno.